Cześć. Nadszedł ten czas na ostatni film z kalendarza adwentowych. Dzisiaj otworzę 4 ostatnie dni i niestety to będzie już koniec. <laughs> Niestety to będzie koniec, ale naprawdę była to świetna zabawa. Kalendarze były super w tym roku. Aśki po prostu wymiatają. <laughs> Są the best. I co to dużo mówić. Nie wiem, czy może chcieliście częściej filmy, czy rzadziej. Ja nagrywam na tyle, na ile mi pozwalają inne obowiązki. Jak już kiedyś zawsze mówiłam, YouTube nie jest priorytetem. Rodzina zawsze wygrywa, więc tak. Może było tych filmów za mało, może było za dużo, nie wiem. Z tym pokazywaniem finiszy też tak jakoś mi nie wyszło, bo dużo z tych finiszy zaraz było zawiniętych i wysłanych do swoich odbiorców, bo nie były wszystkie dla mnie, część z nich była prezentami, więc zobaczycie na końcu zdjęcia tych finiszy. Zobaczycie paradę moich świątecznych finiszy, zobaczymy, będzie to wielka niespodzianka, ile mi się udało tych świątecznych prac zrobić. Ciekawe, kto obstawi numer. Właśnie. Obstawiajcie numer. <laughs> I zobaczymy, kto wygra. Tak. Ostatnie 4 dni. Dzisiaj otwieram ostatnie 4 dni. Jesteśmy już wszyscy w domu, dzieci są w domu. Święta u nas są zawsze bardzo domowe, rodzinne. Nigdzie nie wyjeżdżamy. Nie ma u nas jakichś dużych zlotów rodzinnych i tak dalej. Jesteśmy my, dzieci. Czasami ktoś do nas wpadnie, czasami znajomi, ale jest to takie bardzo... Święta są takie bardzo dla nas, a nie dla innych. Więc no, my to uwielbiamy. My robimy święta po swojemu. I my to uwielbiamy, więc tak. Zabieramy się za ostatnie części prezentów z kalendarza adwentowego. Ja mam kawkę w kubeczku z sabatu, bo zmarzłam dzisiaj niesamowicie. Muszę się rozgrzać. I zaczniemy od Caterpillar Cross Stitch. Ja już sobie wyciągam te pudełka. I zrobimy tak, zaczniemy od początku 21. Małe pudełeczko. Ciekawe, co tu będzie.
Co to jest? O! Dyndandełko. Mamy dyndandełko. Fajne. Fajny breloczek taki. Z tego można zrobić fajny magnes, nie? Też. Ale ogólnie breloczek fajny. No. Mamy breloczek z Caterpillar Cross Stitch. Odłożymy na bok. Numerek 22. O! O! Tagi. Ale to jakieś takie dziwne jest. A, chyba tu są ten. Czy to są naklejki na nich? Czy to trzeba ściągnąć te naklejki? Tak. A już myślałam, że takie dziwne jakieś są. Tak. A, ładne, ładne. I te są fajne, takie brokatowe. No, no. Ja sobie później z tych pościągam naklejki. Bo tu też są, nie? Bardzo fajne, bardzo fajne. No i kółeczko. Kółeczka to zawsze mi się przydają. Używam bardzo dużo takich rzeczy. Bo nadal mam swoje DMC też na tagach, nie tylko na bobinkach. Więc tak, 23. O Jezu. Co to jest? Kliker do liczenia ściegów. To jest dziwny prezent dla hafciarki. Z czym to się je? Jak to się używa? Powie mi ktoś? To jest dziwne. Ciekawe, ciekawe, nie powiem. Nie spodziewałabym się czegoś takiego. No i 24. 24. Większe pudełko, magnesik jest. Jest magnesik, jest bomba. Jest kula. Imprezowa. Fajny, w fajnych kolorach. No. Magnesików nigdy za wiele. Kiedyś wam pokażę moją kolekcję magnesów. To dopiero będzie coś.
Bo magnesy... Ja lubię sobie dobierać magnesy tematycznie do pracy, więc kiedyś Wam pokażę. Zobaczycie. A teraz weźmiemy, otworzymy kalendarz od Asi Sobieckiej. Ja sobie najpierw... O, piękna karteczka. Ja wyciągnę te 4 prezenty, które tutaj są. Jest jeszcze jeden. I zaczynamy. 21. 21. Fajnie byłoby mieć znowu 21 lat. Co to się wtedy działo? <laughs> O, szpilki, szpilki. Szpilek nigdy za wiele, ale to są fajne. Te są fajne, bo... O, tu są jeszcze zaklejone. Aha, dobra. Nietoperki przydadzą się do wszystkich halloweenowych prac, bo jesiennych prac, bo ja nie mam aż tyle halloweenowych szpilek. A, ale fajne. <laughs> A, wygodne są, przydadzą mi się bardzo do szycia. Szpileczki. Bomba. Bardzo, bardzo pomysłowy i bardzo dobry prezent. Bardzo przydatny. Jedziemy z numerem 22. Coś miękkiego. O. Materiał w kropeczki. Ale takie fajne, drobne kropeczki. Aśka, wiesz co? On mi będzie pasował do moich materiałów z Debbie Mom, do zrobienia toreb. No. On będzie super pasował. Taka niespotykana zieleń. Fajny. Super jest. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Oczywiście te torby nie będą na sprzedaż, bo ja nie sprzedaję toreb z materiałów, które dostaję od Was. To są moje torby. I co teraz? Teraz numer 23. Włożymy te szpileczki. Coś tam ciężkiego jest. Ciężkiego i metalowego. Ej, co to jest? Jakieś szpile bajeranckie. Broszka. Ale świetne. Agrafka taka z lwem.
Z gwiazdą. Gałęzie. Ej, to jest super. Ja nigdy takiego czegoś nie widziałam. Wiecie co, na tym można fajnie sobie tagi powiesić. Z mulinami. No. Jak to będzie fajnie na zdjęciach wyglądało, nie? Tagi powieszone z mulinami, jakieś takie... O, nie no, bajer. Bajer. Takie jakieś klimatyczne coś z zielenią, z drewnem. Przepiękne. Aśka, ty masz pomysły normalnie? Ty masz pomysły zwariowane? Cudne. To z lwem. Piękne. No takich to jeszcze nie widziałam. Te to na pewno będę używać. Nie będę odkładać ich, żeby leżały gdzieś tam. I teraz ostatni prezent. Ostatni. Aż sobie wezmę łyka kawy najpierw. Boże, jaki to był fajny miesiąc. W ogóle ta końcówka tego roku była jakaś super. W sumie cały ten rok był dobry. Lepszy od poprzedniego, więc był naprawdę dobry. A oby kolejny był jeszcze lepszy. To wtedy będzie w ogóle super. Dobra, tu już zrobiłaś super. To już jest super. Wchodzą nożyczki na tapetę. Tadam. O, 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 co tu będzie? <gasps> Tarara. Cudny bell pull do haftu. O matulo. To jest super. Bajer, trzeba teraz jakiegoś Justnana albo jakiś Victoria Sampler zrobić coś. Coś takiego podłużnego trzeba wyszyć. Chociaż nie, ja mam ten sampler taki z The Drawn Thread. O. Ale cudny. Bajer, Aśka. Dziękuję. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Ej, a w moim roku urodzenia firma założona, nie? No. Dobrze się trzyma firma, jeszcze działa. <laughs> Ale cudny jest, cudny jest normalnie, ale bajerancki. Cudo, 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 cudo. I lecimy teraz z kalendarzem drugiej Asi. Ja sobie muszę go odkopać trochę. Dobra, lecimy z kalendarzem drugiej Asi.
Numer 21, numer 24, numer 23, 22 i mamy jeszcze kartkę na numer 24. Dobra, to jedziemy po kolei. A gdzie jest kartka ze Stefanami? No, gdzie jest kartka ze Stefanem?
Someone is at the doorbell.
Przepraszam. Mój ten dzwonek do drzwi. <laughs> Dzwonek do drzwi z takim jajcarskim głosem. Kto tam przyjechał? Nie wiem. Kurier jakiś. Ciekawe, co przywiózł. <laughs> Dobra, otwieramy. Numer. Czy ja dobry numer wzięłam? Tak, dobry numer wzięłam. Już miałam chwilowo ten. Numer 21 od Asi N. O, o. To jak do tamtego Milkila, nie? Taki był zamysł, Asia, co nie? Żeście się zmówiły. Żeście się zmówiły, a mi to wcale nie przeszkadza, że się zmówiłyście we dwie. Bo no to jest cudny kolor. I ja na pewno obydwa kawałki zużyję. To jest cudny kolor. Cudny, cudny kolor. Super. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Numer 22. 23 to jest tu. 22. Jak mi się ten kolor podoba, no. Nie lubię zielenie. Lubię zielenie. Lubię zielenie, lubię brązy. A w numerze 22 jest puszka z czerwonym samochodzikiem, ale tam coś jest w środku. Delikatnie. O, ile dobroci. Szpileczka z pszczółką. Dyndandełko jesienne, cudne. Igiełka jesienna. Igiełka ze słonecznikiem. O, ale boskie. Patrzcie, dyndandełko do nożyczek. Ale cudne. I tu jest... Jezu, jeszcze dwa tutaj są. Błękitne i czerwone. Boże. Wszystkie moje nożyczki skochane teraz będą miały piękne dyndandełka. Ale śliczne, Asia.
No i to jesienne jest przepiękne też. Tak na każdą porę roku, nie? Prawie. W sumie tak. Na zimę. Na jesień. Wiosnę, lato. No nie, to piękne są, piękne. Ale bajer. A ja lubię te z farfoclami. Z farfoclami, z frędzlami. <laughs> Frędzle? Jak to się nazywa? Zaćmienie umysłu mam. Ale dobra. Kiedyś mi się przypomni. Chwosty, o! Chwosty z chwostami. Lubię. Lubię macać sobie, nie? Tak, tak ten. Cudne. Cudne. No ten to z czachą to jest w ogóle bajer, nie? Taka laleczka to, ej, to jest w ogóle laleczka taka, nie? Ona ma ręce. Chyba. Czy nie? No tak wygląda jak jakaś laleczka taka, o. Ale bajeranckie. To takie nawiązanie do tych chyba meksykańskich, nie? Cuda. Cudo normalnie. Piękne, Asia. Piękne, piękne, piękne. I puszeczka też jest boska. Dziękuję. Lecimy z dniem numer 23. Tu jest dzień 23. To sobie odłożymy na razie na bok, bo Stefana nie widać. Stefan ostatnio. Och, on ma radochę. Numer 23. Dobra, rwiemy. O, sówka. Śliczna sówka. O, i ona też będzie, jest taka dość płaska na dole, chyba też może stać. Ale będzie wisieć, będzie wisieć. Będzie wisieć razem ze Stefanem, dzięki Asia. Będzie Stefan i sówka. Świetna. Milusia. No, to może wisieć na choince nawet, bo jest ten. Bo jest taka ten. Jakby to powiedzieć? Małe łapki i tak szybko nie ten. Nie zdemolują. Cudne jest. Cudne jest. Chyba u córki na choince powieszę, co? Ona ma takie właśnie, takie różne ten mięciutkie rzeczy.
Piękna. Dzięki, Asiu. Jeszcze nie wiem, gdzie zawiśnie, czy u mnie, czy u córki, ale gdzieś na pewno. Piękna jest. Ten nosek mam taki fajny. I numer 24. Numer 24. Ale wiecie co? Ja sobie najpierw przeczytam kartkę od Asi. Ja sobie najpierw przeczytam kartkę. Ojejku. Asiu, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dziękuję bardzo. Patrzcie, jaka fajna. Cudna. Śliczna, śliczna. Ach, ja sobie później te kartki wkleję do dziennika swojego. Aj. Znowu listonosz przyszedł, nie?
Someone is at the doorbell.
No bez jaj. Jedziemy. Dzień 24. Dzień 24. Ach, ależ mam... Tak mi serducho bije. Taką mam ekscytację. Just done. Nie no. Asia. Myszka Mikołaj. Patrzcie tą czapuchę. Ale piękna. Dzięki, Asiu. No, cudna, cudna. Myszka Mikołaj. I ona jest do tej kostki z reniferami. Nie wiem, czy ją mam, czy nie. Ale ogólnie myszka Mikołaj. No myszka Mikołaj, no. A ja nie widziałam nawet nigdzie takiej myszki Mikołaja. I ma nawet ten, cukierasa. Muszę się zebrać i zrobić w końcu myszkę. Tak. Bo myszki są piękne. Dziękuję bardzo. I wiecie co? I tym sposobem dobiegamy do końca. Koniec kalendarzy adwentowych. Święta już tuż, tuż. W sumie już. <laughs> Bo jutro.
Dziewczyny, dziękuję Wam bardzo. I nie tylko Wam, dziękuję Wam wszystkim, którzy oglądacie, którzy komentujecie. I życzę Wam wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Niech się spełnią wszystkie Wasze marzenia. Bądźcie zdrowi, bądźcie szczęśliwi. I co tu dużo mówić. Do zobaczenia w przyszłym roku. No, do zobaczenia w przyszłym roku. Jeszcze raz dzięki wielkie i wesołych świąt. Wesołych świąt. Najlepsze hafciarki. Hafciarki są najlepsze. Z wami, dziewczyny, można iść konie kraść normalnie. Nigdy bym się nie spodziewała, że taka fajna społeczność kiedyś mnie przygarnie i będzie mi tak miło być otoczoną tyloma fajnymi dziewczynami. Chociaż nie jestem z wami na żywo na co dzień. Mieszkam daleko, daleko. Ale to uczucie, że tam gdzieś ktoś jest, kto lubi to samo, kto tam po prostu jest, to jest niesamowite. To jest po prostu niesamowite. I niby internet, no można gadać z tym, można gadać z tym, ale to, co łączy hafciarki, to jest niesamowite, więc dzięki wielkie. Wszystkiego najlepszego dla Was wszystkich i do zobaczenia w przyszłym roku. Szczęśliwego nowego roku również. Bo myślę, że chyba już mi się nie uda nagrać filmu w tym roku. Ale myślę, że po nowym roku może takie małe podsumowanie tego, co mi się udało zrobić w tym roku. Bo chyba pobiłam rekord finish, mi się wydaje. Chociaż może nie. Ciekawa jestem, bo jeszcze nie zliczałam, ile mi się udało zrobić prac w zeszłym roku. No ale to za rok. <laughs> Za rok. Dzięki wielkie jeszcze raz. Wszystkiego najlepszego dla Was. I do zobaczenia niedługo. Pa, pa. Dziewczyny, jeszcze raz. Asie, jesteście najlepsze. Pa, pa. Dzięki.